Z jakimi nadziejami podchodzę do turnieju? No z takimi, że zawsze chcę wygrać, tak? Natomiast nie mam jakichś specjalnych oczekiwań. Gram, po prostu się bawię. Co będzie, to będzie. Natomiast też to są Mistrzostwa Polski, więc e, e, trzeba no, uważać i obserwować innych zawodników, bo właśnie dostałem nominację na kapitana reprezentacji Polski, więc e, bacznie obserwuję zawodników i mam nadzieję, że zbierzemy taki skład, który pozwoli nam powalczyć na Mistrzostwach Europy w Austrii.
Ja tylko w formie zabawowej, bo akurat szans to nie mam żadnych, ale, ale najważniejsza jest jakaś rywalizacja i to jest fajna rzecz. Można się, się sprawdzić i można się też zmierzyć z kilkoma naprawdę do, dobrymi zawodnikami. No, akurat kilka razy grałem z Jurkiem i, i wiem, że, że jest chyba faworytem tutaj i na pewno powalczy o zwycięstwo.
No bardzo miło, no wiadomo, że mnie presja pomaga, wręcz mogę powiedzieć. Nie boję się tego, że są duże oczekiwania, natomiast tak jak powiedziałem, no potrafię to w miarę kontrolować, natomiast golf jest niewytłumaczalny. Raz, raz nam idzie i nie jesteśmy w stanie wytłumaczyć, dlaczego nam idzie, a raz nam nie idzie i też nie jesteśmy w stanie tego wytłumaczyć, więc trzeba mieć du- dużą pokorę do tego, po prostu cieszyć się i, i próbować wycisnąć jak najwięcej.
Akurat znam tutaj wszystkich ludzi, to bardzo profesjonalnie to prowadzą i trzeba pochwalić tutaj za to ludzi. I fajna, bo atmosfera jest też fajna, że się poznaje tutaj nowych ludzi, można się spotkać i to jest najważniejsze. No jest to fenomenalny tutaj ośrodek, bo jest połączony z różnych stron. Nowa dziewiątka, którą tutaj właściciele wybudowali, to też dodaje urokowi i zapraszam chętnych właśnie do tego, żeby grali, żeby w golfa, bo samo przejście po polu daje bardzo dużo momentów, że można o czymś pomyśleć, można się, można sobie pewne przemyślenia zrobić i jest to bardzo fajna forma relaksu.
Szczególnie po otwarciu drugiej dziewiątki w tych drzewach sosnowych. No jest przepiękna, bardzo mi przypomina Augustę, to najsławniejsze pole wygląda na świecie i bardzo przypomina wysokie sosny, duże fairwaye, bardzo malowniczo można powiedzieć. Wiadomo, że jeszcze parę detali brakuje, naprawdę jest to bardzo ładne pole.
Nasze pole wyróżnia się przede wszystkim tym, że jest w całości zlokalizowane jedna część w lesie. To jest ewenement na skalę właściwie nawet europejską, ponieważ większość pól golfowych w Polsce chociażby wybudowana jest na nieużytkach rolnych, gdzie nie ma nasadzeń drzewnych. U nas wkomponowaliśmy dziewiątkę, czy dziewięć dołków wkomponowaliśmy w szczery las. Jest to naprawdę przefantastyczna przygoda, ponieważ dookoła, po-, poza fairwayami, czyli miejscach, gdzie chcemy lądować naszą piłkę, znajdują się wysokie sosny, a druga część jest zlokalizowana w parku, także daje to taki spójny, bardzo ciekawy obraz.
No akurat jak zacząłem raz uderzać, to pierwszy raz mi się tak nie, nie do końca spodobało, byłem młodszy i teraz żałuję, że jednak nie przeciągnąłem trochę dłużej. Jak, jak już się trafia w tą piłkę i ona leci dalej i celnie, no to już wtedy to zaczyna sprawiać przyjemność.
No ja bym powiedział o sobie też jeszcze kilka lat temu, że nie wierzę w to, że gram w tego golfa. Wspaniałą dyscypliną sportu można raz rywalizować i dwa, co, co mi się najbardziej podoba, no to ta natura nas otaczająca. Taki powiedzmy Sport, gdzie jest połączenie rywalizacji i też takiego spokoju, co nie ukrywam, byłym sportowcom bardzo pomaga i, i się podoba.
W całym świecie też tak jest, że wielu, że tak powiem, celebrytów i znanych sportowców po końcu kariery zajmuje się golfem, bo to jest bardzo fajna dyscyplina, wciąż sportowa, wciąż jest rywalizacja, klasyfikacje, punkty, ale już trochę na mniejszym gazie i pewnie na mniejszym stresie niż Jurek Dudek miał w czasie kariery. Nie mówię już o trenerze Probierzu. Także bardzo fajna, że tak powiem, alternatywa do, do robienia, uprawiania fajnego sportu po, po skończeniu tej podstawowej kariery.
Chciałbym Państwa zaprosić do spróbowania swoich sił w golfie, bo w całym społeczeństwie utarte są stereotypy, z którymi wydaje mi się, że bardzo dobrze walczymy, że jest to sport snobistyczny, jest to sport dla prezesów, dla ludzi z grubym portfelem. Tak naprawdę golf to jest sport tak jak każdy inny. Na całym świecie gra około stu milionów golfistów, a nie ma tylu prezesów i właścicieli firm na całym świecie, więc jest to sport powszechny w każdym kraju rozwiniętym golfowo, więc dostępność jest słaba, natomiast sam golf nie jest drogi. Wystarczy przyjść, zapytać, skorzystać z naszej oferty i tak naprawdę odmienić swoje życie, bo z doświadczenia wiem, że jak już ktoś raz zacznie grać w golfa, to okazuje się, że zostaje w tym sporcie na wiele, wiele lat.